Dzień dobry. Ostatni dzień jurorskich testów Los Angeles 2016 otwiera samochód, którego nazwa Chrysler Pacifica wzbudza bardzo miłe konotacje, bo ostatni samochód, który się tak nazywał, był jednym z najciekawiej narysowanych chyba crossoverów. To było bardzo duże kombi, podniesione, podwyższone. Tak naprawdę to był reprezentant gatunku, w którym się mieściły tylko dwa samochody, mianowicie Mercedes klasy R i właśnie Chrysler Pacifica. Nowy Chrysler Pacifica zrywa z tamtym modelem, z tamtym stylem. Teraz jest to zupełnie normalny, w sensie rysunku, duży van rodzinny. To, że w Stanach się nazywa minivan, nie zmienia w niczym sytuacji. Kiedy to prowadzę, mam wrażenie, że jadę domem. Auto jest ogromne. Auto jest ogromne, a przy tym niezwykle luksusowe w sensie szeroko pojętego komfortu. Bo nie dość, że zawieszenie jest naprawdę na poziomie wyjątkowo dobrej limuzyny, miękkie, ale bez bujania, ciche, komfortowe, takie podróżne po prostu, podróżne, żeby nie męczyło. Ale również w kabinie panuje prawie absolutna cisza, włączając w to ciszę pod maską. Jest tutaj prawie 300-konny silnik 3.6 V6 połączony z 9-stopniową automatyczną skrzynią biegów, które razem stanowią po prostu doskonały napęd dla takiego samochodu. Ja nie jestem w stanie na takich krótkich odcinkach testowych powiedzieć, ile to pali, ale zostałem zapewniony przez przedstawiciela Chryslera, zapewniony pod tytułem Cross my heart, czyli przysięgam, że nie przekracza 12 litrów na 100 kilometrów przy naprawdę mocnej, ostrej jeździe, nawet w mieście. No cóż, jest to możliwe.
W końcu o silniku 3.6 V6 Chryslera i Dodge'a już od dawna mówiono, że jest to jeden z najlepszych zespołów napędowych tej klasy. Ale to jeszcze nie wszystko. To jeszcze nie wszystko, bo prawdziwy rodzinny van to przede wszystkim możliwość transportu rodziny. I to transportu w taki sposób, żeby nie tylko bagażowi było dobrze i kierowcy. Chodzi o to, żeby można było przewozić małe dzieci w taki sposób, żeby się nawzajem nie pozabijały z nudów. I proszę, można je porozdzielać na wszystkie możliwe sposoby. Elektryczne składanie i rozkładanie trzeciego rzędu foteli załatwia sprawę bez najmniejszego problemu. I to rozdzielne składanie. Mamy tutaj, jak widać, szeroko rozbudowany system infotainment, mówiąc po polsku, prawie po polsku, multimedialny. Mamy wszędzie, dosłownie wszędzie, gniazda do ładowania, gniazda USB, gniazda HDMI, to się chyba tak nazywa, żeby podłączać konsolę do gier. Wszędzie, każde siedzenie ma swoje. A drugi rząd siedzeń w samych zagłówkach przednich ma po dwa. Już to załatwia sprawę, pozwalając naprawdę skupić się na prowadzeniu samochodu. A to jest bardzo przyjemna czynność, naprawdę. Bo samochód się po prostu bardzo dobrze prowadzi. Jest, jakby to powiedzieli koniarze, miękki w pysku. Bardzo łagodnie, spokojnie reaguje na ruchy kierownicą, prowadzi się precyzyjnie, na zakrętach absolutnie niczym nie zaskakuje i jest przy tym, jak już powiedziałem, niebywale komfortowy. A w dodatku, co po raz kolejny dowodzi, że przejęcie firmy przez mocniejszego nie musi być złe. W dodatku, od kiedy Chrysler został przejęty przez Fiata, jego samochody są wykończone w znakomity sposób, czego dowodem jest i to auto. Ja się tu nie mam do czego przyczepić. Zupełnie. Cholernie dobre auto. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba.
Dziękuję. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału na YouTube Pertyn Ględzi. Jeśli film się Wam podobał, kliknijcie kciuk w górę. Jeśli chcecie dostawać powiadomienia o następnych filmach, pod filmem naciśnijcie na guzik Subskrybuj. Dziękuję, do widzenia.